Hej, cześć, jestem Leon Yt, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj kolejny odcinek z Daily. Otwieramy sobie Brawl Boxa. Nic, no tak jak się spodziewałem w sumie. No i co? Znowu Powerplay. Tym razem Gem Grab. Wbiłem, bo na 20. Właśnie dzisiaj możliwe, że wbiję go na 21. A jak nie, to dobiję sobie go jutro na odcinku, także no.
Let's go get him.
Okej, lecimy. No, Leon, Szelka i no, nie wiem kogo jeszcze. I Poco, okej. My mamy Rico, Nitę, no i ja jestem. Okej, tamten uleczył. Leon dostaje. Leon pada, ja padam. Ojejku, zablokowałem się. Ale Rico teraz porobił ładnie, tylko teraz by padnie chyba. A nie, uciekł, uciekł, wow, uciekł. Ma dobry star power do uciekania, także no. Biorę sobie jednego gema, uciekam. No i tak. Ojeju, no padam chyba, tamten Rico pada, no ojeju. Teraz niech Szelka tutaj tędy niech idzie. Ojeju. Denerwuje mnie ten pokój, jak zasięg mnie denerwuje strasznie. Z nich. Nie no, padam. Nie ma opcji chyba. RIP. Albo... Nie no, nie wiem. Tą szelkę jeszcze. Okej, porobiliśmy. Uciekamy. Okej. Leon ma 0 HP, także nie podjedzie. Okej, Eli, jej. Uff, ledwo, bo już było odliczenie dla nich, ale na szczęście się udało wygrać. Plus 30, bardzo fajnie. O, monety w ogóle są. Dzisiaj jest piątek, także właśnie dopiero się zaczęło. Jeszcze nie grałem dzisiaj, także no. O, nowe misje, no to jutro będą jakieś megaboxy pewnie. Jakieś 3. Okej, druga rundka. No i dzisiaj spróbujemy jeszcze zagrać bo jak dobrze pójdzie na tym powerplayu. Także no.
Idę do boku. Znowu jest Poco. Ten jest chyba słabszy, bo od razu co zrobił, to padł. Nie wiem, nie oceniam jeszcze. Zobaczymy. No na razie wygrywamy. Wcześniej też wygrywaliśmy, także no. Nie wiem, nie wiem. Ładnie, ale to nic chyba, bo nie miałam żadnego gena, także S. Tutaj rozwaliłem trochę murek niepotrzebnie, ale mamy Bit, która jest na daleko, także dla niej będzie lepiej. Oni wszyscy są na średni dystans, także ja wolę odsunąć tego niedźwiedzia, bo on pewnie ma gadżet, ma. Nice. Ten Spike ma 4 gemy jeszcze. Okej, sorry. Wszyscy mają loła z nich, także no nie wiem. Może by się udało. No, nie wiem. Ten Gale ma wszystkie gemy u nich. U nas ma Spike. I jeden ma ten. Ojej, no nie wiem, oni dobrze grają. Bo trzeba zabić tylko Gale'a i jak zabijemy ich, to nic tam to nie da. I sam Gale ma 10, także już tylko Gale'a trzeba. Ojej. On ma jeszcze właśnie. No to pierwsze przegrana. No cóż. No i ostatnia rundka i to by było w sumie na tyle już w tym odcinku. Dzisiaj będzie krótszy odcinek. No ale. W ogóle możecie napisać w komentarzu, czy wolicie zwykłe gierki, czy właśnie powerplaya. Jest to bardzo ciekawe dla mnie. Okej. Ojej, tu będzie trudno podejść. Zobaczymy. No to skoczyła akurat na mnie, także fajnie. Ojej, ale słabo teraz zrobiłem. Zmarnowałem gadżet. Mam tylko jeden.
Właśnie na tych oczywiście nie Ej. To by było na tyle w tym odcinku. Ja bym Leon. Do następnego. Cześć!